Okay. I love you, love you, I do need you, need you, I do, I love you, I do need you, I love you, love you, I do need you.
Witam was bardzo serdecznie, nazywam się Roan zero zero jeden. Oto odcinek specjalny z Friday Night Funkin na Android. Pokażę wam, gdzie możecie zagrać siódmy tydzień na telefonie, bo ciężko y, znaleźć taką aplikację. No i ta wersja dodaje nam też pięć nowych tygodni, oczywiście z modów. Zaraz wam pokażę, mamy siódmy na bonusowe weekendy. No i włączymy ten siódmy, wam pokażę wszystko dokładnie. I wszystko trochę tam ograłem. No dobrze mi szło. Jest bardzo grywalny. I mamy Tankmana. Możemy sobie teraz pograć sobie na telefonie. Wiem, że tam wyszła oryginalna wersja na sklepie Play, ale właśnie tego tygodnia nie, nie znajduje się tam. A tu mamy po prostu siódmy tydzień tak samo i mamy dodatkowe pięć. I mamy wszystkie tutaj te efekty, wszystko ten, bo dużo na dużo na innych stronach jest za dużo tych błędów albo takie fejkowe, można by powiedzieć, aplikacje, a tutaj mamy wszystko z podstawki praktycznie wzięte. A nie ma tylko ka-, cutscenek, ale wszystko co jest, y, z siódmego tygodnia jest. Może kiedyś ten, y, no, tą aplikację może twórca stworzy. Będzie lep-, lepsza, grywalna i może doda te cutscenki, ale na razie nie ma. Ale można zagrać sobie o tak, tydzień si-, siódmy cały. No trochę na Androidzie jest ciężej niż na zwykłym komputerze, ale da się grać, bo już trochę tam pograłem. Na razie na łatwym, ale może jak będziecie chcieli, to nagram wam na serię z tego, jak przechodzę może wszystkie na te modowe tygodnie na telefonie. No ale powiem wam, można się ogarnąć to i dobrze to zagrać. Dobra, tutaj przegrałem. No ale wam pokażę jeszcze ten trzecią piosenkę tego Street. Teraz wejdziemy tutaj na Free Play.
No i ma, mamy mod Neo i te inne. I tu mamy ten główny, mamy Streeta, Gunsa. To już graliśmy, to to wam pokażę, że wszystko jest ładnie, wszystkie efekty specjalne są. Mamy Pico, który strzela do żołnierzy. I jakoś ładnie to jest wszystko, bo dużo innych szukałem i znalazłem, że istnieje taka aplikacja. Link oczywiście wam w opisie zostawię. I można teraz kolegom pokazywać taką fajną grę jak Friday Night Funkin. No oczywiście na telefonie. Ale jak ktoś nie chce z takiego źródła, to może ściągnąć na sklepy Play, bo też jest. Tylko inne sterowanie, ale powiem, że o to sterowanie jest łatwiejsze. Jakoś tutaj idzie mi to. Ale się tak zbytnio nie staram. Tylko wam chcę po, po prostu pokazać, jak się gra w to na telefonie. Dobra, tutaj kurde. Wygraliśmy. No, ale zwaliłem tamtego, tamtą drugą jego piosenkę, ale miejsca, mniejsza o to. No tu mamy powtórkę, tu wam wyjdę. Exit to menu. No i chyba tyle wam tu do pokazania. Mogę wam pokazać jeszcze te mody. Tutaj, że są. No mody. Zostawcie lajka, suba, komentarz. Na razie i do zobaczenia.